Wykażemy, że dla każdej liczby całkowitej n liczba taka jest podzielna przez trzy. No i tutaj możemy od razu zauważyć, że to jest schemat zadania związany z podzielnością, gdzie trzeba rozważyć przypadki. Żeby zauważać wszystkie schematy zadań, to najlepiej sobie ogarnąć te wszystkie schematy zadań na maturze rozszerzonej, więc sprawdź sobie opis pod filmem, tam są wszystkie schematy zadań. Natomiast przechodzimy do zadanka, wyłączamy sobie n, czyli mamy n i n kwadrat plus pięć. Teraz to, co robimy dalej, to udowodnimy, że to wyrażenie jest podzielne przez pięć, rozważając przypadki. To znaczy n może być liczbą podzielną przez trzy, wtedy będziemy mogli ją zapisać jako trzy k, gdzie oczywiście k należy do liczb całkowitych. Może być tak, że te n nie będzie podzielne przez trzy. Wtedy możemy zapisać, że n jest równe, no na przykład sobie zrobimy trzy l plus jeden, no bo mamy resztę. No i jest jeszcze jeden przypadek, gdzie n możemy zapisać jako trzy m plus dwa, no bo reszta z dzielenia przez trzy może być równa albo zero, czyli jest podzielne coś przez trzy, albo jeden i coś nie jest podzielne przez trzy z resztą jeden, no albo dwa i coś jest podzielne przez trzy z resztą dwa właśnie. I tak samo robimy każde zadanie praktycznie z tą podzielnością. Jakby to było przez pięć na przykład, no to by było przez pięć, pięć coś tam plus jeden, plus dwa, plus trzy, plus cztery, czyli takie więcej możliwości by trzeba było rozpatrzeć. No i tutaj oczywiście też zapisujemy, jeżeli wprowadzasz jakąś zmienną od siebie, no to musisz ją opisać, że co to jest, należy do liczb całkowitych. No i teraz podstawiamy do tego wyrażenia, czyli mamy, zobacz, trzy k, n do kwadratu, no to jest dziewięć k kwadrat plus pięć, no i to jest oczywiście podzielne przez trzy, dlatego że mamy trójkę z przodu i cała reszta jest liczbą całkowitą, wobec tego tutaj mamy udowodnione na tym przypadku. Kolejny przypadek jest tutaj, czyli mamy trzy l plus jeden, podstawiam do tego wyrażenia. No i dalej trzy l plus jeden, czyli już korzystam ze wzorów skróconego mnożenia, to jest dziewięć l kwadrat plus sześć l i jeszcze plus jeden plus pięć. No i co nam się tutaj, zobacz, dzieje dalej? Łączymy sobie to wyrażenie, no, znaczy tam sobie wyrazy podobne upraszczamy, czyli mamy sześć l plus sześć, wyłączam z tego trójkę, czyli mamy trzy razy trzy l plus jeden, no i z tego zostanie nam trzy l kwadrat plus dwa l plus dwa. No i zobacz, że mamy trzy razy liczba całkowita, wobec tego jest to podzielne przez trzy. No i tak samo robimy kolejny przykład, znaczy kolejny przypadek, czyli trzy m plus dwa razy trzy m plus dwa do kwadratu, czyli dziewięć m kwadrat plus dwanaście m, no i plus cztery plus pięć. Upraszczamy to, co możemy, czyli to sobie przepisuję, tu będzie jeszcze dziewiątka. No oczywiście można to zrobić szybciej, ja tutaj wszystko pokażę po kolei. Trójkę wyłączamy, czyli mamy trzy, to przepisujemy i tutaj zostanie nam trzy m kwadrat plus cztery m plus trzy, gdzie całe to wyrażenie należy oczywiście do liczb całkowitych, czyli udowodniliśmy na kilku przypadkach, na wszystkich możliwościach, jakie tutaj mogą się zadziać dla n związanego z podzielnością przez trzy, że to wyrażenie jest podzielne przez trzy, zatem mamy dowód. Subskrybuj i sprawdź opis po wszystkie schematy zadań maturalnych.